Zimny!
No co tam?
Już zapowiedzieliśmy, pogadamy trochę o twojej zarażaniu pasją.
Spoko, spoko, spoko.
Gdzie, jak często, skąd ten pomysł? Dawaj.
Z zarażeniem ludzi? Wiesz co, zawsze jakoś jarały mnie filmiki na YouTubie, to jak znaczy ogólnie jak zaczynałem z breakiem, to sporo oglądałem na YouTubie różnych takich trailerów, jak tańczą różni tancerze najlepsi na świecie. I tak naprawdę od tego momentu zacząłem nagrywać takie filmiki, żeby móc zobaczyć, jak progresuję. Po prostu przez cały miesiąc treningów nagrywałem sobie najlepsze momenty, wrzucałem to do internetu i za jakiś czas mogłem zobaczyć po prostu, jaki progres zrobiłem i po pewnym czasie ludzie zaczęli to oglądać.
Od razu pojawiły się pozytywne opinie?
Tak, naprawdę, naprawdę. Też bardzo mnie to zaskakiwało, że szczególnie ludzie, którzy nie znali mnie, ludzie na przykład z innego krańca Polski, fajnie reagowali i to mnie super motywowało. Jak zacząłem wrzucać te filmiki, jak nagrałem materiał z Kurą Workout, to jest taki bardzo popularny street workoutowiec, on jest pięciokrotnym mistrzem Polski, tam dociera do 300 tysięcy ludzi na YouTubie.
Właśnie. Co to był za materiał?
Trening wspólny. On mi pokazywał właśnie skille street workoutowe, to są właśnie taki trening z własną masą ciała, a ja mu pokazałem tam trochę elementów z breaka i fajnie, tak, no bo on zupełnie nie ogarniał breaka i <laughs> fajnie to naprawdę wyszło, jest u mnie na kanale, też zrobiło duże wyświetlenia.
Uczyłeś go coś? Super. Ile odsłon?
5000, ale to wiesz co, jak na mój kanał to naprawdę dużo, bo to jest nisza, tak naprawdę mało osób ćwiczy tego typu rzeczy i mogę powiedzieć, że to jest naprawdę sporo. Odzew był naprawdę niesamowity. Każda osoba, która zobaczyła ten film, tam zostawiała komentarze, że naprawdę super sprawa i naprawdę mega to było przeżycie i po tym sporo osób, tych, które przedtem mówiły do mnie, że po co ty to robisz, pisały do mnie komentarze, że ej, weź, właśnie, ej, weź zabierz mnie, kiedy z nim idziesz na trening, czy mogę się z tobą zabrać.
Rób to dalej.
I to pokazało, że ludzie bardzo często dopiero jak odnosisz, można powiedzieć, jakiś mały sukces, dopiero zaczynają cię zauważać, a wtedy, kiedy zaczynasz, Nawet mogą cię hejtować przez to.
Nie wierzę, że nie pojawił się hejt.
Na początku był lekki hejt. Był nawet w szkole, tak jak mówiłem na początku, że były te komentarze, że po co ty to robisz? Nic z tego nie masz. A ja miałem bardzo dużo, bo <laughs> no, kocham to robić, kurde, no pasja to jest naprawdę coś niesamowitego.
Wiem, że w filmikach, tematyka filmików to nie tylko treningi, to nie tylko pokazywanie twoich umiejętności, trochę bawisz się też w motywatora.
Tak, szczerze mówiąc, no trenuję, dzielę się z tym i chcę pokazać ludziom, że naprawdę pasja może robić niesamowite rzeczy. Bo wiem, że gdybym nie trenował, poddał się, gdybym się poddał, byłbym zupełnie innym człowiekiem, nie miałbym tego wszystkiego, co mam teraz. I chciałbym przede wszystkim powiedzieć wszystkim słuchaczom, że najważniejsza jest wytrwałość, że jeden trening tak naprawdę nie zrobi nic. To jest ziarenko piasku. Dopiero kiedy trenujemy, nie poddajemy się, to budujemy górę, która już naprawdę jesteśmy w stanie osiągnąć niesamowite rzeczy. Bardzo często słyszę też, na przykład w szkole, kiedy sobie trenuję na przerwach, na WF-ie chociażby, trenuję w każdym momencie, dosłownie jak mam chwilę wolną, no to trenuję. Słyszę od ludzi, że też bym chciał coś takiego umieć, też masz niesamowity talent i tego po prostu nie cierpię. Jak ktoś mówi, że masz talent, nie, to nie jest żaden talent, tylko to jest ciężka praca. Pamiętam, jak zaczynałem, był właśnie taki chłopak, który miał talent niesamowity, uczył się elementów bardzo szybko i poddał się, wpadł w złe towarzystwo.
To motywowanie, zarażanie pasją to nie tylko kanał na YouTubie. Wspomniałeś, że uczysz też dzieciaki. Jak to wygląda?
Tak, to jest niesamowita rzecz. Wiesz co, dosłownie od 2 miesięcy zacząłem prowadzić zajęcia. Dostałem taką jakby ofertę, zrobiłem kurs trenera personalnego i instruktora siłowni i w ramach tego kursu mogę prowadzić właśnie takie zajęcia. I prowadzę z takimi małymi dzieciaczkami do 10 lat, które niesamowicie mnie motywują. Po prostu to jest coś takiego nawet, nie wiem, abstrakcyjnego dla mnie, jak tyle lat ja trenowałem i teraz mogę dzielić się tą pasją z innymi. Jak te dzieci na mnie patrzą i tak nie cierpię, jak mówią do mnie proszę pana. No, to jest na moich zajęciach właśnie jestem Bartek, zimny i tylko tak mają do mnie się zwracać i po prostu to, że mogę się z nimi podzielić tym, co kocham, jest niesamowite, po prostu uwielbiam to.
A kto jest twoim motywatorem?
Od samego początku moim motywatorem był mój trener Piotr Anioł-Woźniak, który już niestety się wyprowadził ogólnie z Polski, nie ma go już z nami. I tak naprawdę Nie wiem, wytrwałość mnie najbardziej motywuje. To, że nie muszę mieć chyba jakiegoś super takiego swojego coacha, osoby, która mnie jakoś, nie wiem, teraz trenuje, motywuje. Piotrek przekazał mi całą wiedzę dotyczącą breka, a teraz motywują mnie moje sukcesy. To jak widzę, że moi podopieczni uczą się, też właśnie ulepszają swoje skillsy, to, że ludzie tak fajnie reagują na moje materiały, to mnie bardzo motywuje. Motywują mnie oczywiście również sukcesy na zawodach. No nie da się tego uniknąć. To jest naprawdę niesamowite, kiedy trenuję dzień w dzień, jadę na zawody i udaje mi się wygrać. To jest świetne. Ale no przede wszystkim to, że widzę ludzi, którzy są, trenują i nie poddają się. Jadę na zawody i widzę, że te osoby, które widziałem na przykład miesiąc temu, są coraz lepsze. I ja wiem, że też muszę być coraz lepszy, żeby nie odstawać, żeby <laughs> móc ich nawet pokonać. O to chodzi.
To gdzie cię szukać na tym YouTubie? Jak cię szukać?
Wystarczy wpisać Zimny, Bartek Zimny i po prostu mój kanał będzie pierwszy w wyszukiwaniach.
Pokażesz mi coś na żywo?
Na żywo? Jasne.
Dawaj.